Jestem kim mam być, bez przerwy. Hitów przemyt, dawaj PLN-y. Jebać nie być, przejmujemy stery. Weight fucking heavy up rock, tak jak Steady Crew. To my bujamy klub. Wasze jebać tak jak ZUS. Słyszysz prawdę z naszych ust. No bo nie gadamy bzdur. Siema anioły są tu. Z buta czy od frontu. Wbijamy po prostu. Wbijamy po polsku. Wasze gały dość już. Hity grane z wosku. Bring it back to the old school. Wraca hip-hop w końcu. Lepiej się dostosuj. To czas wyciągania wniosków. Mamy was na oku. Kur czeka przykry los tu. Numer dobry sposób, by poskładać kilka osób. Będą skakać z mostu, yeah. Albo wyrwę im kręgosłup. Jestem kim mam być, bez przerwy. Hitów przemyt, dawaj PLN-y. Jebać nie być, przejmujemy stery. Weight fucking heavy up rock, tak jak Steady Crew. To my bujamy klub. Wasze jebać tak jak ZUS. Słyszysz prawdę z naszych ust. No bo nie gadamy bzdur, ziom. Kiedyś było lepiej. Trzeba było ruszać mózgiem. Dziś każdy w swoim piekle. Co tu trzyma was to wie. W TV dramy ludzkie. Diabeł znowu sypie futrem. Lepiej głową rusz tej. No bo robisz za figurkę. Znowu trafiam w punkt, wiem, że niszczę ich okrutnie. Kozackie produkcje. Z bratem otwieram wytwórnię. Sami dobrzy ludzie, co pracują na swój sukces. W resztę wbijam durnie, bo nic nie powstało. Jestem kim mam być, bez przerwy. Hitów przemyt, dawaj PLN-y. Jebać nie być, przejmujemy stery. Weight fucking heavy up rock, tak jak Steady Crew. To my bujamy klub. Wasze jebać tak jak ZUS. Słyszysz prawdę z naszych ust. No bo nie gadamy bzdur.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.